Halo, jesteś?
No jestem.
No dobra, no co tam?
No co tam słychać ciekawego?
No nic ciekawego, gadałam z Anką.
I?
No i powiedziała mi, <laughs> powiedzieć ci tak dokładnie, jak ona powiedziała?
No, możesz powiedzieć dokładnie.
No to ci mówię dokładnie, że masz spierdalać.
Aha.
Aha.
No nie, no lepiej dokładnie, nie?
No tak powiedziała dokładnie, no nie co ja będę ci obwierzała, no powiedziała mnie.
No nie, no kurwa, no dobrze, żeś mi powiedziała, nie?
No, bo ona po prostu, ona cię skojarzyła, nie? Wiedziała, o co chodzi i tak dalej, nie?
Aha.
No i ten, i mówi, że nie ma mowy nawet, no.
No? No okej, no to wiesz, chciałem cię tylko spytać, delikatnie.
No. No.
Nie.
No. No.
A co tam jeszcze słychać? Co, szefostwa naszego nie ma, nie?
No. Jakiego szefostwa? Którego?
No nie, tego waszego sprzedawczyka on tam jest, nie? Ale mego szefa.
A ja nie wiem, czy nie jestem w pracy teraz.
Co?
Ja nie jestem w pracy.
Aha. No nie ma tu.
No, przecież ja nie pracuję rano.
Aha.
No, no.
Nie ma szefa, wyjechał dzisiaj do Hiszpanii, jeszcze w niedzielę o 18.
Aha.
Odwoziłem go na ten... Z małżonką wyjechali do Hiszpanii na 7 dni.
A, no to fajnie, powoli się.
No, mają, nie?
No pewnie, że fajnie, no.
Kuchnia, no nas jeszcze nie stać po Hiszpaniach. Coś tam wciskasz co chwilę, nie?
Ja?
No tit, tit.
Nie, ja nic nie słyszę. Znaczy wiesz co, ja jestem w sklepie, może dlatego, ale... W muzycznym sklepie jestem, ale...
Aha.
Może dlatego, ale ja nic nie słyszę takiego.
<laughs>
No.
Aha.
No co tam jeszcze? A co tam u ciebie?
No u mnie no w porządku, no.
Aha.
Jak mam być? U mnie cały czas jest w porządku.
To co ty teraz robisz, jak on pojechał?
No teraz ja się zajmuję wszystkim tym domem, samym dobytkiem, co on tu ma, nie? Mam klucz od domu.
No.
No i wszystkim się zajmuję, nie?
Aha. To znaczy co robisz?
Wszystkim. No w tej chwili jestem na polu, nie?
To on ma pole jakieś?
O kuchni, ile on ma tyle pola, że... A ile ma bydła?
Bydło? On ma też bydło?
Tego wszystkiego.
To ja nie widziałam.
Oczywiście, nie widziałaś?
Nie, a skąd?
Kuchnia mać. To jest biznes, no on nie ma czasu. To jest, on dostał to spadek to jest po jego matce, nie? Bydła ma gdzieś 900, 900 około 1000 wszystkiego, nie?
Aha, aha.
Nie widziałaś o tym?
Nie, skąd? Ja w ogóle mówiłam ci.
Kuchnia, on inwestuje w Polsce, tam gdzie ja mieszkam, pokupował mieszkania, w Krakowie kupił 2 pensjonaty, w Hiszpanii ma swój pensjonat, teraz pojechał. Nie widziałaś o tym?
Aha, nie, a skąd? Mówiłam ci, że go widziałam za dwa razy tylko.
Kuchnia. No, ale pije za 10 kur.
No ja widziałam ostatnio, w jakim stanie, jak wychodził z baru.
<laughs> No, to wiesz.
No.
Wiesz, dobrze płaci.
Standard.
Wiesz, on, wiesz, dobrze mi płaci.
No.
Wiesz, ja nie jestem, jak to, ja mam już na oku inny job, nie? Fajny, nie?
No, no.
No ale on mnie nie chce zwolnić, znaczy nie chce zwolnić. On jeszcze nie wie, że ja już w styczniu nie będę u niego, nie? On jeszcze o tym nie wie.
Aha.
No bo będzie ucieczka.
Aha.
No, ja mam tutaj jeszcze jestem z kimś. Mam mu powiedzieć, że ja się pakuję, uciekam, nie?
Mhm.
No a wtedy ktoś podjeżdża, mówi, że już mnie nie będzie, już mam inny job. Żeby on mnie nie szukał, nie?
No, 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 wiem o co chodzi, wiem o co chodzi, no.
O to chodzi, nie? No.
Mhm.
No, że on mnie nie szuka, bo on, ja już kiedyś chciałem odejść, to kuchnia, wiesz co tu się działo?
Coś ty.
I ja cię dziękuję. Jakbym ci opowiedział, to byś nie uwierzyła.
Aha. No to nieźle, nieźle.
No nie wiem, no wiesz.
Trzy.
Ale tu jestem teraz sam, mam klucz od wszystkiego.
No, no.
Jakoś mi ufaj.
No, to dobrze, nie?
Okej, to. Dobrze, Ola, dziękuję ci za wszystko. Jak będziesz coś potrzebowała, wal do mnie jak dym, okej?
Dobrze. Dobra, okej, nie ma sprawy.
Jak coś potrzebujesz, wal do mnie, pomogłaś mi, okej, nie ma kłopotu.
A jakbyś coś słyszał na mój temat, nie?
Coś...
Na temat Alex, nie?
Tak.
To mi donoś, nie?
Okej, super.
No, dobra, dobra.
Okej, dziękuję, Oleńka, trzymaj się, pa, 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 pa.
No na razie. No pa, pa, pa.